You can see it in my face. Yeah, I'm caught up in a web. I know we're playing safe. I know we're playing.
Cześć! Nareszcie wiosna, z racji tego przygotowałam dla Was wiosenną odsłonę Get Ready With Me. Pokażę Wam ten powiew świeżości, który wprowadzam zarówno w makijażu, jak i w stylizacji. Zapraszam Was do oglądania. Gdy moja skóra nie potrzebuje bardzo mocnego krycia, lubię stawiać na lżejsze formuły kosmetyków do twarzy. Cztery podstawowe kroki u mnie to baza, podkład, korektor i puder. Często moja skóra po zimie wygląda po prostu szaro i zależy mi najbardziej na tym, by wyglądała zdrowo i promiennie. W tym przypadku baza nie tylko wygładza moją strefę T, na czym najbardziej mi zależy, ale także wyrównuje jej koloryt. Jest mi wtedy łatwiej zakamuflować wszelkie niedoskonałości. Używam podkładu w odcieniu Light Vanilla i lubię go za lekkość i przede wszystkim przepiękny odcień, bo wygląda bardzo naturalnie na skórze. Combo Bourjois Healthy Mix jest rewelacyjną opcją. Mówiłam Wam zresztą nie raz, że moje początki z tym podkładem nie były wcale idealne, ale z czasem na maksa się polubiliśmy. Najważniejsze jest tak naprawdę określenie potrzeb naszej skóry. Moja akurat potrzebuje odrobiny blasku. Podkład Healthy Mix ma lekką formułę z witaminami C, E oraz B5. Wprawdzie najbardziej odpowiedni jest dla cery suchej, tak mówi producent, ale u mnie sprawdza się naprawdę świetnie. Kosmetyki z tej samej serii często się dopełniają i dobrze ze sobą współgrają, dając efekt wow. Do makijażu dobieram odrobinę jaśniejszy korektor, by rozświetlić obszar pod oczami. Cały makijaż utrwalam pudrem. Jak widzicie, nie aplikuję pudru na policzki, a konkretniej na szczyty kości jarzmowych, ponieważ nie mam problemu z wyświecaniem się tych miejsc, a dzięki temu będę w stanie jeszcze dodatkowo bardziej wzmocnić efekt rozświetlenia w późniejszym etapie. Twarz konturuję czekoladką, która ma taki pośredni odcień, powiedzmy. Fajnie konturuje, ale też dobrze ociepla. Śmiało można zastosować ten bronzer jako cień w załamaniu powieki. W kolejnym kroku sięgam po koralowy róż w numerze 54, który nadaje moim policzkom zdrowego kolorytu.
If you put your hand underneath my skin,
Rozświetlacz Le Petit Strawberry z reguły daje delikatny efekt, ale gdy nałożymy go na mokrą bazę, to spójrzcie, co się dzieje, efekt jest zdecydowanie mocniejszy. Na wiosnę lubię zaszaleć z kolorem na powiece i ustach, to w ogóle będzie jeden z bardziej wiodących trendów tego sezonu. Do makijażu oka używam tego samego różu. Oprócz tego, że będzie to ze sobą fajnie kolorystycznie współgrało, to róż sam w sobie ma rozświetlające drobinki, one jeszcze bardziej podkręcą makijaż oka. Zależy mi na takim świetlistym efekcie, na błysku na powiece oraz błysku na ustach. To kuszący wiosenny akcent, w dodatku monochromatyczne make-upy też będą w trendach.
Na środku powieki ląduje cień z drobinkami z palety Nude, aplikuję go palcem, ponieważ wtedy efekt jest bardziej intensywny. Tuszuję rzęsy jedną z moich ulubionych maskar Twist Up the Volume. Ona ma czadową szczoteczkę, która zapewnia efekt nie tylko pogrubionych, ale także wydłużonych rzęs. Przejdźmy teraz do stylizacji. Wiecie, że mam słabość do spinek, jest to chyba jeden z moich ulubionych trendów w tym sezonie. Postawiłam na wsuwki z perłami, które stanowią naprawdę fajny, taki charakterystyczny akcent w stylizacji. Zależało mi na jednym spektakularnym dodatku, z tego względu, że baza jest stosunkowo casualowa. Postawiłam na białą koszulę o kroju oversize z bardzo ładnymi akcentami w postaci złotych guzików. Do stylizacji wybrałam też szerokie różowe spodnie, no ten element jest już bardziej odważny. Niemniej jednak białe sportowe buty także równoważą tą stylówkę, a właśnie takie fajne zabiegi jak dopasowanie koloru pomadki do, w moim wypadku, koloru spodni czy jakiegokolwiek innego elementu w stylizacji daje naprawdę fajny, spójny efekt końcowy. To tyle z mojej strony, bardzo Wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Dajcie koniecznie znać, czy wprowadzacie zmiany w swoim wyglądzie wraz ze zmianą pory roku. Ściskam Was mocno i zapraszam do śledzenia mnie na Instagramie oraz subskrypcji kanału. Widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku. Pa, pa!
And I can feel the.